Panie i panowie, witam was w kolejnym odcinku z Woskcrafta. W poprzednim odcinku, jeżeli dobrze pamiętacie, zaczęliśmy się trochę bawić modem Blood Magic. Stworzyliśmy ten armor, który mam i pomiędzy odcinkiem go zupgrade'owałem oraz zupgrade'owałem nasz altar. A w tym odcinku pomyślałem, że zrobimy automatyczną farmę żelaza. Więc zaczynajmy ten odcinek bez zbędnego przedłużania. Załóżmy mój armor i pierwsze, co zobaczycie, to to, że moje serca powinny za chwilę zwiększyć się, ponieważ mamy tu upgrade. Nie wiem, który to jest upgrade z tych wszystkich tutaj, który nam dodaje kilka serc, chyba 4 serca oraz dodam tutaj dużo Rune of Capacity, który nam zwiększył ilość LP, które możemy mieć z 10 tysięcy na 66 tysięcy. A więc to jest o wiele więcej, lecz musimy na sam początek zrobić kilka itemów. Do tego potrzebujemy jeden Tool Rod Pattern, jeden Axe Head oraz jeden Shovel Head oraz musimy te same itemy wziąć tylko do przepalarki. Mamy już te wszystkie itemy, że teraz pójdźmy ponownie na górę. Połóżmy tu na przykład Tool Rod i wylejmy tutaj na to żelazo. Idźmy teraz na dół szybko, ponieważ chcę jeszcze zrobić tutaj te wszystkie itemy z kamienia oraz drewna. Teraz jeszcze muszę zrobić z drewna i za chwilę pójdziemy tam na górę i zrobimy resztę z żelaza. Tych już itemów nie będę potrzebował, że możemy je odłożyć. Tego nie będę potrzebował. Tamto zostało w tym itemie, co zapomniałem nazwy. I teraz musimy tutaj zrobić resztę itemów z żelaza. Że wylejmy to, nawet szybko to się robi. Kiedyś pamiętam, że to było o wiele wolniejsze, lecz teraz została nam jeszcze głowa od siekiery do zrobienia, że teraz wylejmy to tutaj i poczekajmy chwilę i to za chwilę już powinno być gotowe. Okej, odłóżmy teraz te itemy i musimy skraftować to wszystko teraz. W tym właśnie Tool Station musimy mieć mattock. Zrobimy jeden z drewna oczywiście, kolejny z kamienia i ostatni z żelaza. Jak już mamy te wszystkie itemy gotowe, to potrzebujemy zrobić coś, co się nazywa Iron Planter, ale żeby go zrobić, to potrzebujemy zrobić Stone Planter, a żeby zrobić Stone Planter, potrzebujemy Wooden Planter i one potrzebują właśnie mattock, ten item. I czemu go mi nie dodaje, tego nie wiem, że muszę sam to dodawać. Jak już mamy już drewniany, to wtedy musimy zrobić oczywiście kamienny. Jak już mamy kamienny, to wtedy możemy zrobić żelazny, lecz jeszcze jest diamentowy, tylko on nie potrzebuje diamentowego tego matoka, tylko on potrzebuje, poczekajcie, nawet wam pokażę. Potrzebuje manylin, czy jak to było, planter. Manylin, Maneulin. Nie wiem, jak to wypowiadać, ale okej, mamy już Iron Planter. Kolejna rzecz, jaką potrzebujemy, że to musimy mieć RF Engine, żeby to działało na prąd. Jak już to mamy, kolejną rzecz, jaką potrzebujemy, to jest Iron Upgrade. Oczywiście, żeby zrobić Iron Upgrade, potrzebujemy Stone Upgrade, a żeby zrobić Stone, to potrzebujemy Wooden. Zróbmy jeden Wooden i teraz możemy zrobić jeden iron. Nie, potrzebujemy zrobić jeden kamienny, a jak już mamy kamienny, to możemy zrobić jeden żelaza. Te itemy mogę odłożyć tutaj, ponieważ mają RF, czyli weźmy kolejny tak i jeszcze potrzebujemy dokładnie 25 Iron Upgrade, ponieważ Iron Upgrade zwiększa dystans, na jaki ten planter działa. I zauważyłem, że na taką dużo farmę, jaką ja mam, potrzebuję 25. Oczywiście ta maszyna potrzebuje jeszcze motykę, że zróbmy żelazną motykę, ponieważ to jest max, najlepsza tak naprawdę motyka, jaką może mieć Iron Planter, ponieważ diamentowa, no niestety jest za dobra i nie pozwala mi ten Iron Planter. Diamentowy bym musiał mieć oczywiście diamentowy planter i do kamiennego bym musiał mieć kamienny i tak dalej, i tak dalej. Okej. Jak już to mamy gotowe, to zróbmy vacuum hopper, ponieważ coś na tej paczce jest zepsute, że te maszyny nie zbierają itemów, tylko je niszczą. A łatwy sposób, żeby to naprawić, to jest vacuum hopper, który będzie mi zbierał wszystkie itemy. Oczywiście będę potrzebował też item conduit, do którego będę potrzebował pulsating iron nugget, a go zrobię jak? Tego nie sprawdzam, ale mogę alloying. Ok, potrzebuję ender perłę i żelazo, czyli weźmy kilka ender pereł. Raz i dwa, o tym zapomniałem wyliczyć i zacznijmy je przepalać. Przez ten czas, jak to będzie się nam przepalało, to zróbmy kolejne itemy. A kolejny item, jaki potrzebuję, to jest 6 ender chestów. Że zróbmy może... Tak naprawdę bym włożył te itemy, ponieważ będą mi potem potrzebne. I to też weźmy, odłóżmy. Ok. Zróbmy więcej tych ender chestów. Wyliczyłem, że potrzebuję 6 do tego oraz będę potrzebował basic filter. A do basic filteru będę potrzebował oczywiście papieru, czyli potrzebuję sugarcane'a. Czemu nie mam sugarcane'ów nigdzie? To jest, ja pamiętam, że je miałem. Lecz przez ten czas może zrobimy Conduit Binder, który robimy z Conduit Binary Composite, który jest zrobiony z gravelu, piasku oraz kleju. Czyli weźmy trochę gravelu. Mamy tutaj gravel, piasek oraz potrzebujemy trochę klej. Jak już to mamy, szybko to skraftujmy. Gdzie to jest? Tutaj. I to ma MC, że tak naprawdę nie potrzebuję tak dużo, tylko jeden. Zacznijmy to przepalać. Ja nie jestem Groot, Achievement Get albo Advancement, ponieważ teraz to się nazywa Advancement, ponieważ musieli to tak utrudnić. Lecz może zacznijmy robić już Supremium Essence, ponieważ chcę zrobić seedy emeraldów, a do tego potrzebujemy oczywiście zrobić ten cały proces, który już wam kiedyś pokazywałem, że ja to szybko zrobię i do was wrócę. Jednak się okazało, że nie mamy wystarczająco dużo tego, że może zrobimy jednak żelazne, czyli przeróbmy te wszystkie itemy i zróbmy na przykład iron seedy, ponieważ one też mają dużo MC.
I je się o wiele łatwiej robi, a do tego będę jedynie potrzebował zrobić jeden tier 3 crafting seed, że to szybko zrobię i do was wrócę. Mamy już ten conduit blender, że możemy go tutaj po prostu włożyć i trochę go wziąć teraz. I przez ten czas, jak już to robiłem, to powinno mi się tam to przepalić, że weźmy sztabkę tutaj jedno, albo iron, jak to się nazywa? Formę na sztabkę i tu mamy coś zielonego, czy to to? Tak, to jest to, że teraz powinniśmy to wylać i mam nadzieję, że to ma EMC. To mi bardzo by ułatwiło moją pracę. Czy to ma EMC? Ma EMC i dość dużo, ponieważ ponad 1000. Wow. Ej, tak myślę, ile ma żelazo jedno? Iron, jedno żelazo ma 200, a czy to się robi z tego niebieskiego, że jednak mi się nie uda? Ale warto było sprawdzić. Weźmy teraz tego jeden, chyba wystarczy i teraz będziemy mogli zrobić item conduit. Tak, to się robi. Mamy już go 8, też ma MC, że możemy go po prostu tutaj oddać jedno. I kolejny item, jaki potrzebuję, to jest Mechanical Crafter, a do tego potrzebujemy dropper oraz crafting table. To jest bardzo proste, czyli potrzebujemy trochę tego oraz redstone 1. Weźmy teraz to wszystko, odłóżmy to i to i zróbmy jak tak crafter. Dropper szybko zrobimy, mamy już dropper i teraz możemy zrobić crafter. Oraz chciałem to wszystko od razu przenosić do naszego EMI systemu, a do tego będę potrzebował EMI Import Bus i potem jeszcze będę potrzebował kilka EMI Glass Cable, tak to się nazywało? Tak. Ale teraz, żeby to wszystko zrobić, potrzebuję Sugarcane'a. Minimalnie jeden, że ja muszę go poszukać i do was wrócę. I jeszcze zapomniałem pokazać, jak zupgrade'owałem mój armor oraz... Poczekajcie, wezmę trochę poskaczę, żeby mi jedzenie... W ogóle skaczę o wiele wyżej, szybciej sprintuję. Tylko muszę jedno HP stracić, czy coś takiego. O, chodź tutaj, szkielecie, weź mnie strzel chociaż raz. Hej, strzel mnie raz. Jeden raz tylko. O, dzięki. O, już się moje serca pojawiły. Jak widzicie, mam dodatkowe 4 serca, co mi nie wiem w czym pomogło, lecz ja chyba idę teraz szukać po prostu gdzieś tutaj sugarcane'a jakiegoś. Myślę, że tam będzie. Ej, tutaj coś się dziwnego stało. Chyba coś mi się źle stało z modem, ponieważ to jest zwykły teren minecraftowy i jak widzicie, to jest takie dziwne coś. Czy ja przez przypadek usunąłem moda tego, co mi to robi, te biomy? Ej, to jest naprawdę dziwne, lecz mamy sugarcane'a tutaj. Lecz naprawdę muszę sprawdzić, czy coś jest nie tak z modem, jak coś, to usunę te chunki potem. Lecz na razie, no chociaż znalazłem te potrzebne itemy i mamy nawet pumpkiny, co się przydadzą do jakichś innych craftingów. Ja wracam, lecz to jest naprawdę trochę dziwne.
Pamiętam, że usuwałem kilka modów, lecz to były takie mody jak na przykład ten, co ten blur taki dodawał do naszego ekwipunku, jak go otworzyłem. Ale nie usuwałem takich modów w ogóle, co dodaje coś do gry. Ej, to jest naprawdę dziwne, muszę to szybko zobaczyć, ja mam nadzieję, że o tym nie zapomnę. Ponieważ po tym nagraniu idę nagrywać jakieś pewnie minigamesy, ponieważ zostało mi jeszcze kilka gier i... Avast, czemu ja cię w ogóle mam? Przez ciebie zginąłem. XD. Nic więcej nie będę mówił. Ale chociaż przy domku zginąłem, to jest taki plus. No, ale straciłem, no, coś tam... Ile? 41 poziomów expa, ale nie straciłem najważniejszych itemów chociaż. W takim razie zróbmy ten base item filter. Potrzebujemy do tego jednego hoppera. I teraz potrzebujemy jeszcze zrobić trochę papieru. Zróbmy go trochę, odłóżmy tutaj i możemy teraz zrobić jeden basic item filter. Nie wiem, ile będę ich potrzebował, że weźmy coś ich z 5, może z 10. Okej, z 10 na pewno będzie wystarczająco dużo. I potrzebuję jeszcze kable, żeby mieć energię. Oraz zapomniałem skraftować w ogóle nasiona tego całego i chyba pamiętam, jak się go kraftuje w ten sposób. Mamy tu jeszcze jeden tier 3 crafting seed, jeżeli go znajdę tutaj, mogę też poszukać go. Mamy tutaj, tak, i w ogóle weźmy ten tier 2 rocket. Weźmy trochę żelaza jeszcze na dodatek. Raz, dwa, trzy i cztery. Po pierwsze zróbmy tego seeda. I po drugie, coś... Ile było to odcinków temu? Z 5? To weźmy tak, dodajmy to do naszej NASA Workbench, żebyśmy już mogli go craftować. Kiedyś wyruszymy w kosmos, na razie mi się nie chce, ponieważ nie mam wystarczająco dużo itemów. Lecz zniszczmy to, ponieważ tego już nie będziemy potrzebowali. Możemy to tak zniszczyć i odłożyć te tak naprawdę itemy od razu do naszego EMI systemu, ponieważ one nie mają EMC. Czyli to odłóżmy, to odłóżmy, to jest nasz Iron Seed, czyli to potrzebujemy. Ok. Pomiędzy odcinkiem sobie już zrobiłem tutaj miejsce do budowy, lecz oczywiście o czymś musiałem zapomnieć, a to rzeczą jest trochę budulca. Zawsze jest dobrze mieć chociaż jakiś tak stack budulca, jak coś robicie. I jeżeli będziecie używać tego moda, pamiętajcie, że jak położycie to, ten item właśnie Iron Planter albo jakiś obojętnie planter z tego modu, nigdy nie podłączajcie do tego energii od razu, ponieważ skraszuje wam to save'a. Najpierw musicie dodać RF Engine, teraz wszystko powinno być dobrze, nie powinno wam nic skraszować i teraz jak to podłączycie, wszystko powinno być ok, tylko jak ja chcę to podłączyć? Chyba od dołu. Tak, wszystko działa poprawnie. I teraz item... A, zapomniałem zrobić chyba item ducty, no. Wiedziałem, że chyba... Nie, mam je tutaj, ale będę ich potrzebował trochę więcej, żebyśmy ich trochę skraftujmy albo po prostu szczytujmy, tak można też powiedzieć, ponieważ taki project, takie małe cheatowanie jest. Oraz będę chodził tutaj w to i z powrotem, potrzebujemy trochę barwników, że na przykład weźmy lapis.
Tak, weźmy trochę lapisu, trochę na przykład inksaków mamy, nie mamy inksaków, ale na przykład ten red rose mamy, który możemy na czerwono przefarbować i teraz możemy zrobić kilka różnych ender chestów, ponieważ będziemy potrzebowali kilka różnych. Po pierwsze, tu jakiś seed był też, Certus Quartz się jakoś pojawił. Musimy to położyć tak oraz do tego będą szły wszystkie itemy, czyli biały, powiedzmy biały będzie podstawowy, czyli tutaj na górze, tu postawimy inny blok, tutaj będzie pedestal, w ogóle go zapomniałem skraftować, on jest bardzo trudny do skraftowania, ponieważ ma 4 miliony, może nie trudny do skraftowania, ale drogi. Do tego potrzebujemy trochę czarnej materii oraz Dark Matter oraz tego węgla. Skraftujmy, ile tu bloków potrzebowałem tego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Potrzebuję bloków, że skraftujmy szybko 5 bloków. Jak się kraftuje bloki czarnej materii? Halo. A to jest łatwe, myślałem, że to będzie trudniejsze. Raz, dwa, trzy i cztery i pięć. I teraz użyjmy resztę tej czarnej materii z czym? Aetherus Fuel. Źle to pewnie przeczytałem i skończyło mi się chyba... No skończyło mi się, to będę potrzebował tego 4, czyli tego nie potrzebuję i weźmy te więcej tego paliwa, tak to nazwę. I teraz potrzebujemy skraftować 4 takie. To odłóżmy to i to. I skraftujmy 4 takie. Jak już mamy 4 takie, to weźmy to wszystko, oddajmy do naszego tego stołu, tak to mogę nazwać, i zrobimy ten pedestal. Możemy go też odłożyć, żeby potem nie musieć go craftować. I teraz potrzebujemy ten pierścień i jeżeli go teraz położymy tutaj na to, tak, i położymy na to ten pierścień, to powinno teraz szybciej to działać. Jak nacisnę prawym, to teraz odpaliłem to i jak coś to będzie po prostu rosło, to wtedy szybciej to urośnie. Lecz czy ja mam motykę tutaj? Chyba ja tu mam motykę jakoś. Tak, mam steel hoe. Przyda się kolejna motyka, żeby tamto zaorać pole. I teraz możemy zrobić resztę. A reszta to jest po prostu vacuum hopper. Musimy postawić to na to. I na vacuum hopper potrzebujemy postawić ender chesta. Ender chesta trzeba oczywiście połączyć z tym. To możemy usunąć i teraz powinien być połączony tak, z białym, z białym. Pięknie. Teraz wszystkie itemy, które tu się pojawią, powinny iść do tego Ender Chesta, który przeniesie te itemy tutaj. Ok, czyli teraz jeżeli to podłączę, to to ma energię. Tak, ma energię? Powinno mieć. Tak, to jest całkowicie naładowane. Nie wiem jak. A może już się tak szybko naładowało. Czyli teraz włożymy żelazną motykę. Upgrade'y 26, chyba powinno być 25, że 24 na następny raz muszę pamiętać. I teraz włożę tutaj Iron Seed.
Powinno go tutaj już położyć. Tak, tutaj jest. I teraz. Kolejne muszę tutaj itemy wziąć, połączyć, czyli jeżeli to mi się zrobi, to powinno być wyłączone teraz, że muszę chwilę poczekać, aż to się zrobi. Powinno już to być gotowe. Halo, działaj. Działaj i to szybciej rośni. Nie wiem czemu, ale to trochę wolniej działa, że szybko to przyspieszymy tym i teraz to się zniszczyło, jak widzicie. Te itemy powinny przejść tutaj. Tak, mamy jeden essence i jeden iron seed. To dobrze, to wszystko, co potrzebujemy. Teraz weźmy iron seeda, tutaj dodajmy, ale najpierw sam filtr. Do filtru dodajemy iron seeda. Teraz to możemy odłożyć i to dać na extract, tak, extract i always active i tutaj insert i always active. Teraz w drugą stronę musimy poprowadzić kolejnego Ender Chesta, który powiedzmy, że będzie, no nie wiem, powiedzmy, że będzie czerwony jakiś na przykład. No czerwony. Teraz weźmy go, zniszczmy. Zniszczcie szybciej, dość wolno się niszczy. I go teraz tu położymy. Do tego powinien przejść Iron Essence. Nie wiem, czemu to jest Quartz Essence, ale okej. Weźmy filtr kolejny, połóżmy i do tego połóżmy Iron Essence. I odłóżmy to teraz. Czemu to jest kolejny Quartz Essence? Halo, co tam się robi? Czy ja włożyłem złego seeda? Tak, zły seed tam włożyłem. Czy tu jest dobry seed? Też zły seed włożyłem, okej, dlatego tak jest. Złe itemy się tam robiło, okej, teraz dobrze jest. Tutaj dobrze jest, czyli mogę to teraz aktywować. Musi być extract, always active i tutaj teraz musi być insert i always active. To jeszcze teraz powinno działać. Te itemy mogę zabrać, ponieważ one są bezużyteczne. I to powinno już być zautomatyzowane. Tutaj, jak widzicie, mamy już dwa Iron Seedy. Certus Quartz jest i tu też Certus Quartz. Halo! Czemu ja nadal nie mam Iron Seeda w moim ekwipunku? Co ja tu robię? Czy ja tu znów źle coś zrobiłem? Jest Iron Seed i teraz weź teraz działaj. Działa teraz i powinno być tutaj. Tak, jest Iron Seed teraz i wszystko dobrze działa. To teraz przejdźmy tutaj. Albo nie, zróbmy to jednak. Gdzie to zrobić? Nie wiem, gdzie to zrobić, a zróbmy to jednak tutaj. Okej, czyli teraz mogę to teraz lepiej zrobić, czyli chyba, jeżeli dobrze pamiętam, to to był czerwony. Czyli jeżeli zrobię czerwony, tak, tu mamy Iron Essence. To Teraz jak to zrobić? Myślę, myślę. Weźmy item ducta, weźmy extract always active oraz tutaj położymy crafter, albo poczekajcie, przełóżmy to jednak. Jednak tutaj tego nie chcę, tu mamy czerwony, tutaj zróbmy to, ok. Tu zrobimy kolejny i tutaj będzie niebieski. Może jeden dalej to powinno być tak naprawdę, że zróbmy to tutaj, tutaj, dzięki Gro, że działasz poprawnie. I teraz tutaj jeden conduit, jeden tutaj oraz mechanical crafter. Tutaj teraz możemy zrobić always active i tutaj tak samo always active i tutaj powinien za chwilę mi przejść. A nie, poczekajcie, muszę jeszcze tu zrobić insert i teraz powinno to działać. Tak, mamy Iron Essence. To teraz powinniśmy zrobić sztabki żelaza. Ok, teraz to powinno robić sztabki żelaza i stąd always active extract. Tutaj powinno przyjść do tego insert i always active. Tutaj powinny się pojawiać sztabki żelaza. Tu mamy chyba już 6, czyli jeżeli jeszcze dwie się pojawią tutaj esencje, to powinniśmy mieć 6 sztabek. I teraz tutaj postawimy Ender Chest tutaj. Oczywiście potrzebujemy go niebieskiego. I tutaj położymy jeden ME Import Bus i teraz ME Glass Cable tutaj. To powinno teraz te wszystkie itemy przełożyć do naszego... Gdzie tu jest winda? Tu jest winda. Do naszego ME systemu. Czy mamy żelazo? Mamy 6 żelaza. To wszystko działa poprawnie. I teraz myślę, że tak naprawdę to, co chciałem zrobić, to zrobiłem. W takim razie mam nadzieję, że was zobaczę w kolejnym odcinku już. Jeszcze mam kilka odcinków do nagrania na zapas i już niedługo powinienem być w domu. I powinno być trochę zmian na kanale. Nie mówię jeszcze jakie, ponieważ nie wiem, czy będą. Ale okej, myślę, że to będzie wszystko na ten odcinek. Jeżeli wam się on spodobał, zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz i zobaczymy się w kolejnym. Cześć!